Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was na kanale. Wszyscy sobie zdajemy sprawę, prawie wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że żyjemy w ciekawych czasach i Polska stoi przed egzystencjonalnym zagrożeniem. Stoi przed zagrożeniem, które nie dość, że może przemeblować generalnie całą naszą ojczyznę od piwnicy po strych, to jeszcze może wpłynąć bezpośrednio na nasze bezpieczeństwo i nasze życie, życie nas Polaków. I w tym wypadku nie mam tutaj na myśli Donalda Tuska i jego akolitów. Mam na myśli a raczej zagrożenie, o którym się mówi od kilku lat, chociaż byli tacy, którzy mówili o nim od bardzo dawna, zagrożenie ze strony Federacji Rosyjskiej. Kraje bałtyckie poważnie o tym rozmawiają. W kilku z nich zaczyna się już planowanie budowy umocnień na granicy z Federacją Rosyjską. Budowę takich umocnień zapowiedziała już Finlandia. Szwecja nastawia swoich obywateli na konflikt wojenny z Federacją Rosyjską. Estonia wypowiada, ma w planach przynajmniej tak twierdzi ich minister obrony, wypowiedzieć traktat ottawski zakazujący produkcji, składowania i wykorzystywania min przeciwpiechotnych. Polska jest sygnatariuszem tego traktatu, żeby było ciekawiej. U nas się o tym nie myśli. U nas za to mamy pana Kosiniaka-Kamysza, nowego ministra obrony narodowej, który jak na razie przynajmniej swoje bycie ministrem ogranicza do artystycznych niemalże występów. Coś w stylu, wiecie, kiedy mówię Polska, mam przed oczami pszeniczny kłos wyrosły na tej ziemi. Znajome boćki, co przycupnęły gdzieś na przyjaznej mazurskiej chacie. Widzę bursztynowy świerzop tańczący wśród fal burzanu i tego typu pierdoły. Mamy ministra obrony narodowej rodem ze szkolnej akademii. Ministra obrony narodowej, który zamiast wysyłać żołnierzy na poligony, na pewno to robi, ale o tym nie mówi, wysyła ich z puszkami na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Pomijam fakt, że jest to już od paru lat impreza polityczna, a minister obiecywał, że nie będzie wykorzystywał wojska do robienia polityki. I generalnie Nic nie ma mowy o jakimkolwiek zagrożeniu. Nic nie ma mowy o budowaniu zdolności obrony cywilnej chociażby w Polsce. Nie ma uświadamiania Polakom tego, że stoimy, tak jak powiedziałem, przed egzystencjonalnym zagrożeniem. Zamiast tego mamy występy artystyczne pana ministra, który w innych ważnych sprawach dla naszej ojczyzny jakoś głosu nie zabiera. No zresztą zobaczcie sami.
Jak wiatr wieje, a nam wiatr mocno wiał w oczy przez te ostatnie 8 lat. To był znak, że mamy jeszcze twarz i że czuliśmy ten wiatr w naszą twarz skierowany. Ale jak wiatr wieje i smaga drzewo, to jak ono nie ma korzeni, to zostanie przez nie wyrwane. Jak ma silne korzenie, to jakieś gałęzie się złamią. Niektóre listki odpadną. Moim zdaniem nie warto ich szukać dzisiaj i po nie sięgać.
Jak może wyglądać takie zagrożenie, które nie chce być zauważane przez naszych polityków w tej chwili? Ci, którzy oglądają mój kanał, w szczególności materiały na live'ach, wiedzą, że od dawna powtarzam, że Rosja nie dysponuje możliwościami i nie będzie przez najbliższych kilka lat, w moim odczuciu, dysponować możliwościami przeprowadzenia żadnej wielkiej operacji ofensywnej o charakterze strategicznym, która zakończyłaby się wynikami takimi wpływającymi globalnie, można powiedzieć, na sytuację Federacji Rosyjskiej. Nie są w stanie tego dokonać oczywiście bez użycia broni nuklearnej. Czy wobec tego planują wykorzystanie broni nuklearnej? Wydaje się, że nie. Natomiast oczywiście na pewno będą tą bronią straszyć. Czy wobec tego nie ma żadnego zagrożenia rosyjskimi działaniami w najbliższym czasie? Są tacy, przypominam, którzy twierdzą, że w przeciągu kilku miesięcy właściwie Rosja będzie w stanie takie działania przeprowadzić. Wydaje się, że jest to możliwe. Teraz sobie powiecie, no kurna, albo w kilka lat mówisz Chmielu, Rosja nie będzie w stanie przeprowadzić żadnej operacji, a teraz mówisz, że jest to możliwe, żeby w przeciągu kilku miesięcy. Po pierwsze, nie możemy patrzeć na ewentualną wojnę, na ewentualny atak Rosji, tak jak wyobrażamy sobie, albo jak widzimy tą wojnę na Ukrainie. To będzie zupełnie coś innego i wydaje się, że musi być spełnione kilka warunków, żeby coś takiego zaistniało. Częstym błędem Kiedy analizuje się zagrożenie ze strony Rosji, jest takie wpadnięcie w pułapkę, jak to ktoś dobrze zauważył, odbicia lustrzanego, czyli zakładanie, że Rosja postrzega konflikt z NATO w taki sam sposób, w jaki NATO postrzega konflikt z Rosją. No a tak nie jest. Trzeba naprawdę być ostrożnym w stawianiu tez, że wojna z Rosją będzie wyglądała tak jak wojna Rosji z Ukrainą. Na początku wrócimy do tego, co musi zostać spełnione. No, w Rosji zbliżają się wielkimi krokami wybory prezydenckie. To nie to, żeby Putin się jakoś musiał specjalnie przejmować opinią publiczną, natomiast dobrze, żeby pokazał im, że Rosja jednak jest potężna, bo generalnie Rosjanom, takiemu typowemu Rosjaninowi właśnie na tym zależy. Nieważne, że będzie wpieprzał brukiew i jadł obierki, ważne, żeby się Rosji bano i że Rosja jest potężna, a car jest wielki i nieomylny. Dlatego trzeba temu tłumowi, temu rosyjskiemu, tej rosyjskiej czerni pokazać, że Rosja jest wielka i że wszyscy się jej boją. Potrzebne do tego jest jakieś zwycięstwo. Może to być cokolwiek. Generalnie według mnie Rosja osiągnęła już maksimum, co może osiągnąć na Ukrainie bez użycia broni nuklearnej w najbliższych latach. To znaczy mają połączenie pomiędzy Federacją Rosyjską a Krymem, połączenie lądowe na Zaporożu. Odbili trochę terenów w porównaniu do sytuacji sprzed tej gorącej wojny, sprzed lutego 2022 roku. I generalnie już można to o tym mówić, że to jest jakiś tam sukces, jakieś zwycięstwo ze strony Rosji. Można tak to przekazywać rosyjskiemu społeczeństwu. No ale musi być jakiś punkt. Wcześniej był to Bachmut, nie wykorzystali tego. Teraz wydaje się, że czymś takim może być Awdijewka, która prędzej czy później, wydaje się, kosztem ogromnych strat wpadnie w ręce rosyjskie. I wtedy będzie można powiedzieć, dobra, patrzcie, to jest to, o to nam chodziło, Awdijewka jest nasza, rosyjska, zaprowadzimy rosyjski mir, a teraz będziemy, już nie chcemy wojny i proponujemy tym faszystowskim Ukraińcom i NATO zawieszenie broni, ewentualnie pokój nawet, cokolwiek. Generalnie taka sytuacja jest bardzo niebezpieczna dla Ukrainy i nie tylko dla Ukrainy, dla nas również, dlatego że cały zachodni świat, pchany tym bardziej przez Niemców, będzie chciał Ukraińców skłonić do podpisania takich kwitów, czy do zaakceptowania tego zawieszenia broni, do wreszcie zamrożenia sytuacji na froncie. Tej sytuacji, tak jak ona obecnie wygląda. Tym bardziej, że nie wiemy jeszcze oczywiście, jak skończą się wybory w Stanach Zjednoczonych.
Ta sytuacja jest wprost wymarzona dla Federacji Rosyjskiej, bo po pierwsze będzie mogła bardziej w spokoju utrzymywać te swoje dotychczasowe zdobycze, będzie wreszcie mogła dużą część swoich sił, które przebywają na Ukrainie, przerzucić gdzie indziej. Wydaje się, że takim kierunkiem, żeby przerzucić te siły gdzie indziej, bardzo dobrym jest Białoruś. Mogą generalnie przerzucić tam swoje wojska po to, żeby wojska odpoczęły po operacji specjalnej, żeby się przegrupowały, wojsko się wyleczyło, żeby potrenowali dalej, jak to będą mogli ogłaszać, żeby nie wyjść z gotowości bojowej. Myślę, że może to mieć miejsce, może to przerzucenie gdzieś wydarzyć się w okolicach poligonów w pobliżu polskiej granicy polsko-białoruskiej. Być może do tego Putin jeszcze dołoży inkorporację Białorusi do Rosji, to już by była taka wisienka na torcie. No ale potem, w bardzo krótkim czasie, Putin może rozpocząć swoje działania właściwe. Rosja działa bardzo nierozsądnie, politycy Federacji Rosyjskiej działają bardzo nierozsądnie, czym chociażby na co może wskazywać atak na Ukrainę, no ale stało się. Natomiast nikt w Rosji nie przewiduje na poważnie wojny konwencjonalnej na dużą skalę z NATO. Oni wiedzą, że po prostu dostaliby wpierdziel. Natomiast myślenie Federacji Rosyjskiej o wojnie z NATO obraca się wokół koncepcji kontroli eskalacji i zarządzania eskalacją. Głównym celem Federacji Rosyjskiej w wojnie z NATO jest doprowadzenie do szybkiego zakończenia tej wojny na korzystnych dla Rosji warunkach, praktycznie chwilę po jej wybuchu. To zakończenie tych działań jest konieczne, dlatego że NATO konwencjonalnie przeważa znacznie nad Federacją Rosyjską, w szczególności teraz w sytuacji tej, w której Federacja Rosyjska zorientowała się, że ich armia nie jest jednak drugą armią mira, tak? Wtoroja armia mira. Kluczowa rola dla Rosjan w tej koncepcji, tej nowej wojny, nowej koncepcji wojny z NATO kluczową rolę odgrywają zagrożenie, budowanie zagrożenia oraz uderzenie deeskalacyjne. Zamiast próbować pokonać szeroko pojęty kolektywny Zachód, NATO, w długotrwałej wojnie lądowej, rosyjska doktryna sugeruje, że Należy zmusić NATO do poddania się, zastraszając NATO, sugerując, że wykorzystamy cały swój potencjał nuklearny do zniszczenia jak największej ilości infrastruktury krajów NATO, chociażby tych znajdujących się w Europie. Oczywiście wykluczony w tym scenariuszu jest atak jakikolwiek nuklearny na Stany Zjednoczone. Tak mi się przynajmniej wydaje. Natomiast niewykluczone, i można o tym poczytać w specjalistycznej prasie rosyjskiej, niewykluczone, a raczej pewne w przypadku rozpoczęcia konfliktu z NATO tutaj w Europie są ataki dalekiego zasięgu na infrastrukturę krytyczną krajów NATO w Europie, również w Europie Zachodniej. Myślę, że nawet Niemcy dostałyby troszeczkę po plecach, no ale jako pokorny sojusznik przyjęliby to ze spokojem. Mam takie wrażenie, no bo co oni mogą przeciwstawić Rosji? Przesłanie tych ataków na infrastrukturę krajów NATO na Zachodzie byłoby takie. Nie myślcie nawet, by wspierać członków NATO, swoich sojuszników z Europy Wschodniej, z państw bałtyckich, chyba że chcecie, aby wasza ludność cierpiała. Wszyscy znamy miękkie podejście miękkich zachodnich społeczeństw do tematu i wiemy, że zaraz naciski by były takie, że te rządy generalnie prawdopodobnie dążyłyby do deeskalacji całej sytuacji. Jednocześnie Rosja rozszerzałaby swój parasol nuklearny nad terytoriami państw należących do NATO, tymi terytoriami, jakie udałoby im się zająć w pierwszym ataku. O tym, gdzie ten atak nastąpi, za chwileczkę powiemy. Natomiast parasol nuklearny oznaczałby to, że te kraje bez uderzenia kontrującego nuklearnego nie byłyby już do odzyskania, te terytoria. Strach przed eskalacją i przed wojną nuklearną, który jest obecny w zachodnim świecie od praktycznie kryzysu kubańskiego, sparaliżuje NATO w odczuciu Federacji Rosyjskiej. Jest to oczywiście ze strony Rosji jakieś dość duże ryzyko, bo zawsze pada pytanie, czy kto pierwszy ustąpi, kto pierwszy zdejmie palec z przycisku. Rosja doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że nie musi dorównywać potęgą konwencjonalnej potędze NATO, jeśli NATO jako pierwsze ustąpi w obliczu zastraszania i presji psychologicznej spowodowanej brakiem zgody wśród członków NATO i brakiem determinacji do tego, by Rosję zgnieść.
A to, że Zachód właśnie taki jest, że brak mu determinacji, Rosja widzi na każdym kroku w trakcie wojny na Ukrainie. Niekończące się dyskusje, czy wyposażać Ukrainę w rakiety dalekiego zasięgu, ile im przesłać czołgów i czy można na przykład rakietami strzelać na terytorium Rosji, czy trzeba zniszczyć Rosję, czy tylko trzeba obronić Ukrainę. To wszystko pokazuje Rosjanom, że NATO nie jest jednorodne i NATO, Zachód, obawia się eskalacji konfliktu. Dlatego Rosjanie nie muszą odbudowywać swoich sił zbrojnych nawet do poziomu tego sprzed uderzenia na Ukrainę, dlatego że do tego, o czym mówiłem wcześniej, mogą wykorzystać atak na jednego z członków NATO, mówię tu konkretnie o Litwie, atak w kierunku i w celu wybicia korytarza z Białorusi, z terenów Białorusi do okręgu kaliningradzkiego. Nie podejrzewam, żeby naruszali tutaj terytorium Rzeczpospolitej Polskiej, ale mogliby gdzieś tam w okolicach Wilna przeprowadzić atak na zachód. Tam jest odległość około stu kilkudziesięciu kilometrów. I na przykład przy uderzeniu zarówno z okręgu kaliningradzkiego, jak i z terenu Białorusi, myślę, że w przeciągu 2 dni byliby w stanie odciąć południe Litwy od Polski i przebić korytarz do okręgu kaliningradzkiego. Dlaczego mogliby tak zrobić, skoro na Ukrainie takie mają, tak długo zajmuje im zdobycie chociażby kilkuset metrów? Ano dlatego, że litewska armia to nie jest armia ukraińska, a poza tym natowskie grupy bojowe, które są na Litwie, prawdopodobnie nie stawiłyby czynnego oporu, no bo ich jest po prostu zdecydowanie za mało. Tam są, zdaje się, 2 bataliony, jeżeli chodzi o ilość żołnierzy. A poza tym ktoś musiałby im wydać taki rozkaz, żeby stawić czynny opór wojskom Federacji Rosyjskiej. Takie uderzenie rosyjskie mogłoby zatrzymać tylko i wyłącznie zdecydowane uderzenie lotnicze na ruszające do tego ataku rosyjskie kolumny i zrównanie z ziemią praktycznie wojsk rosyjskich jeszcze na terenie Białorusi. To tylko mogłoby zatrzymać takie uderzenie. Natomiast czy jest wola polityczna w NATO, żeby coś takiego zrobić? Czy Niemcy by coś takiego zrobili, zadecydowaliby, że w tym uczestniczą? Czy Amerykanie by zaryzykowali eskalację tutaj w Europie, mając na karku oddech Chińczyków gdzieś na Pacyfiku?
Myślę, że mógłby być z tym duży problem. Podczas gdy ze strony państw takich jak Finlandia czy kraje bałtyckie jest chęć bronienia się i stawienia oporu, w momencie, kiedy na przykład w Polsce przejęła władzę partia Donalda Tuska, mam poważne obiekcje, wątpliwości w stosunku do tego, czy rzeczywiście u nas rząd również by był zdecydowany, że trzeba stawić opór za wszelką cenę. Czy raczej byśmy szli z tym nurtem europejskim, europejskich sojuszników NATO, czyli na przykład Niemiec. Jeżeli Ruscy by przebili korytarz z Białorusi do okręgu kaliningradzkiego, odcięliby Litwę, no to tak jak tutaj mówiłem wcześniej, rozciągają parasol nuklearny nad tym korytarzem, twierdzą, że to jest ich ziemia, tam jest dużo poza tym mniejszości, prawda, rosyjskich, rosyjskojęzycznych na Litwie. Potem rozszerzają ten swój korytarz, zastraszają te wszystkie kraje odcięte od NATO, tutaj od Polski i realizują swoje plany dalej, w tym czasie rozbudowując swoje siły zbrojne kosztem swojego społeczeństwa. Trzeba generalnie poważnie się nad tym zastanowić. Nasi przywódcy natowscy i europejscy muszą się poważnie zastanowić, jak w takiej sytuacji by zareagowali. Czy możliwe jest chociażby uderzenie wyprzedzające na terytorium Białorusi w przypadku, gdyby Rosjanie tam zaczęli koncentrować swoje wojska w celu przeprowadzenia takiej operacji, jakiej wspomniałem? Śmiem wątpić, że ktokolwiek w NATO, a w szczególności wśród europejskich sojuszników NATO, ma takie jaja. Federacja Rosyjska nie zatrzyma się. Federacja Rosyjska nie może się zatrzymać, ponieważ jeżeli nie kontynuowałaby swojej ekspansji na zachód, nie kontynuowałaby swojej polityki przez zastraszanie i użycie przemocy, prędzej czy później się zapadnie, bo sytuacja wokół niej się zmienia, a ona sama się nie zmienia. Dlatego musi pożerać wszystko, co jest wokół, żeby przetrwać. Sama nie potrafi się wyżywić. Mentalność sowieckich, rosyjskich ludzi, społeczeństwa jest niestety przetrącona. To są ludzie bezwolni, to są ludzie nie umiejący w żaden sposób rozsądnie, przytomnie spojrzeć na otaczającą ich rzeczywistość. To są zombie.
Natomiast u nas Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, światełko do nieba, świeżop i boćki przysupnięte na dachu mazurskiej chaty i takie inne pierdolety. A trzeba pomyśleć o obronie cywilnej, o tym, jak wyprodukować, brutalne słowo, wyprodukować rezerwy potrzebne do uzupełnienia strat. Co zrobić z tymi, którzy mają w dupie obowiązek obrony? Ja mam na to parę pomysłów. I nie mówię brutalnych, no, o tym powiemy sobie w następnym filmie. Jak, w którą stronę ma podejść rozbudowa naszej armii i gdzie jest pułapka w tworzeniu wspólnej europejskiej armii, bo tam pułapka jest. O tym porozmawiamy w następnych filmach. Proszę Was tutaj o komentarze, o łapy w górę. Polecajcie mój film, oglądajcie i wspierajcie mój kanał. Trzymajcie się, na razie. Cześć.